Witam ponownie. Spróbujemy tak. Medytujemy. Okej, elfica też. Okej, medytacja im bardzo dobrze wychodzi, jak widzę. Teraz pamiętam, że on się ledwo poruszał. On prawie nie jest obciążony. A jaka siła? 15. Przy sile 15, kolczudze i słabym hełmiku on się ledwo porusza. To jest bardzo przeciążona. Elfica. 43 strzały. Okej, w porządku. No. A dlaczego elf... Ona ma 13, elfica 10. Może dlatego. Trzeba coś... Może ten krótki... Nie, ona musi mieć. Znaczy, bo jak jej się łuk pęknie. Niby ma zapasowy łuk. No może niech da ten krótki miecz Sarnie. Cały czas 5, 7, 5. Czyli Sarna ma najlepszy ruch. Czyli ona może jeszcze coś wziąć. A oczko? Nie chciałaby żadnego hełmu założyć? Pewno, żeby chciała. Słabiej z parowaniem, ale hełmik jest. No. Może jej się przyda, bo ona tak często walczy. Forgrim. No dobra, niech będzie. No nie szukamy żadnych ziół chyba raczej, bo nie mam recepty. Polowanie. Jak tam z polowaniem? Ile wy macie w tych baniakach? Pełne. Czyli też nie polujemy. Normalnie odpoczywamy.
Wspaniale, udało się. To idziemy, trzymamy marsz dalej. Tak. Chodzimy z powrotem do tej jaskini. Dobrze. No i teraz sobie pobadamy troszkę jaskinię. Oczko z przodu, złodziej z przodu, tak? Dobra, lecimy. Tu była już pierwsza bitwa, jak pamiętamy. Tu mamy drzwi.
You face a statue of black stone showing a faceless man. It seems to be a depiction of the Nameless One. Do you want to?
Tu jest prawdopodobnie statua tego bezimiennego boga. Czy dotykamy? Co robimy z nią coś? Na razie nie. Nie. Nie wiem, co tu robić. Na razie nic nie robimy. Otwieramy. Oczko otwiera drzwi. Kolejna statua.
You face a statue of black stone showing a faceless man. It seems to be a depiction of the Nameless One. Do you want to?
Idziemy dalej. To jest ten bezimienny. I bitwa. Kultyści. Dobrze. Mamy paru kultystów do pokonania. Oczko, jak zwykle, ładuje się w bitwę jakąś. Jej by się chyba przydała tarcza. Elfica, zakceleruj się. Ach, ty jesteś tu?
Acceleratus!
Udało się.
No dobra. Damy z 3 kostki.
Ignifaxus.
No ty musisz po prostu tu bronić z tej strony. Tej mańki musisz bronić. Tego skrzydła. Dobra. Forgrim, ty już wykonałeś coś? Nie. No to tego załóżmy. Sarna, ty już strzelałaś. Spudłowałaś. Czyli wymiana ciosów już była.
Ignifaxus.
Wytrzymali ci kultyści. Silniejsi niż orkowie. Kane. Tego. Całe szczęście, że wojownicy biorą na siebie siłę ciosów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Dostał? Przebił mu zbroję? Chyba nie. Co ten ma znowu? Upadek? On upadł chyba. Nasz mag normalnie zaatakuje wręcz. No nie mamy tyle energii magicznej, żeby ktoś dostał. No, ciężka walka. Oczko się trzyma? Tak. Hełma to tak troszkę wyparowuje. O, jeden, dobrze.
Oni cały czas próbują przebić się przez zbroję wojowników, ale ciężko im to idzie. No jejkuś. Ale wymiana ciosów, no. No Mak oczywiście nie może wcelować. O, dostał? Nie, chyba nie. Forgrim nic. Czyli te zbroje mocno wyparowują bardzo. Ale ci kultyści są silni. Uciekł! Nie, nie uciekł, ty uciekasz. Uciekł mi z pola walki. No to tego, no. Też tam jeszcze, tamten jeszcze jest. Wcelował. Mak celował, ale nawet mu nie, żadnych uszkodzeń nie zrobiło. Brawo. Jeden uciekł, jeden padł. Pięknie. Czyli tego już nie ma, no to tego. W dwójkę go młóćcie. Za 17? Chyba jakiś krytyk ci wyszedł. Ucieka. To oni mi tu wszyscy pouciekają. Bardziej uciekają niż... Aha. Kogo ty strzelałaś? No to masz tutaj takiego jednego wysuniętego, o. On strzela w nas, to my w niego też. Tego kulty... Co to było? Atak... Chyba spadła jemu broń.
Nie wcelował. Czyli już spadła ta broń jego? W kogo ty strzelasz? O, w tego, dobrze. Za jeden trafił. To nawet jeden dobry. Ty już strzelałaś do tamtego. Nie, muszę cię zobaczyć. Muszę zobaczyć, czym ty uderzasz ręką. Ojejkuś, muszę mu zmienić już broń. Już się mu popsuła. Dobrze, że te zbroje... Pięknie. Dobrze, że te zbroje tak nie pękają. Oczko, jaki jest twój stan? No podbiegnij tu. I tego masz wystawionego. Forgrim, dobra, pokaż. Nie masz już. Nie masz już topora. To teraz zobaczysz, jak się walczy dwuręcznym toporem. Ty na dwuręczny nie masz takich. Na topory masz 12 do ataku, a na dwuręczne masz 10. Brawo! Dobrze, że cię troszkę szkoliłem na dwuręczne. Nie możesz, nie masz już, ale dobrze, będziesz walił dwuręcznym, jak mu dodzwonisz chociaż raz. A ty masz ile? 7? No to masz jeszcze kultysta jednego. Został jeszcze, dwóch zostało. Spudłował. Oczko. Sparował. Kogo ty strzelasz? Tamtego. No, w tego. Dwuręcznym. Nie wcelowałeś. Szkoda. Już może niedługo jeszcze tak awans, dwa, może dwa awanse i spróbuję przenieść ich na bronie dwuręczne. Muszą mieć więcej siły chyba.
On jeszcze strzela. Wiesz co? Masz tu dwa kroki, daj do przodu. I skoncentruj się na nim. Może go wykończymy wszyscy. Forgnim, celuj, celuj. Celował dwuręczną bronią. Za 6 tylko. Ale on jest wytrzymały. Ucieka. Uciekł. Niedobrze. Wszyscy uciekają, no. Szkoda, że oni tak uciekają. Chyba by trzeba dookoła go obejść czterema postaciami. Tego będziemy dookoła. Ale jeszcze w nią strzelił. Za to, że strzeliłeś naszą przyjaciółkę, to już nie uciekniesz. Otoczymy cię. O, jeden nie uciekł. No paru nie uciekł, ale ten ostatni nie uciekł. No dobra. Jest topór i to jest prawdopodobnie topór naszego Forgrima. Jest miecz. I miecz weźmie Kane. Co to jest? Taki armorek słaby. Może sarna to weźmie. Tam jakiś płaszcza nie bierzemy. Dobrze. Dobra. Chyba tu muszę nagrać. Dlaczego? Dlatego, że jak zacznie się następna bitwa, to by był bardzo długi odcinek. Czyli dalsze przygody w następnym odcinku. Na razie, do widzenia.